Witajcie kochani, zacznę od zaproszenia tych z Was, którzy jeszcze nie zapisali się na konferencję Wiara czyni cuda. Piąta z kolei już edycja. Wiem, że wielu z Was już brało udział w poprzednich edycjach ze swoimi przyjaciółmi, rodzinami. I to był wspaniały czas, kiedy mogliśmy słuchać ludzi, którzy opowiadają o żywym Chrystusie, który działa tu i teraz przez swojego ducha, jest tutaj obecny na ziemi i dokonuje cudów, przełomów, zmian, uzdrowień, uwolnień. Kolejna szansa, żeby spotkać się na całą sobotę i słuchać aż 10 mówców, jeden po drugim, co pół godziny będzie wchodził i opowiadał o wielkich Bożych cudach. Po prostu sama śmietanka, żadnego nauczania, żadnego, wiecie, teoretyzowania, tylko sama praktyka, same doświadczenia. O wszystkich naszych mówcach możecie dowiedzieć się tutaj na stronie internetową, znajdziecie link, znajdziecie również link w opisie tego filmiku. No i cóż, mam nadzieję, że spotkamy się tak właśnie na dłużej, bardziej tak twarzą w twarz <laughs> na tej konferencji. A teraz już, kochani, zaczynamy. Nurkujemy w Bożym Słowie. Nurkujemy. Nurkujemy. Fajny zwrot w sumie. <laughs> Tak pasuje, żeby zanurzyć się w tym, co mówi Bóg. Słuchajcie, 34 psalm, nie mogę z niego jednak tutaj zrezygnować, nie mogę tak szybko wyjść, więc <laughs> wybaczcie, ale znowu tutaj jest pewna perełka, siódmy werset. Anioł Pana rozbija obóz dookoła tych, którzy się go boją i wybawia ich. Nie wiem dlaczego, ale ten obraz bardzo do mnie przemawia. Wiecie, że Bóg posyła swojego anioła, tak wiesz, to jest tylko jeden anioł, nie? To jest coś niesamowitego, musi być bardzo wielki. I ten jeden anioł rozbija obóz, czyli wojsko, tak? Rozbija obóz, gdzie są inni aniołowie, czyli posyła całe swoje wojsko Bóg. I ten anioł, ten obóz rozbija dookoła tych, którzy się boją Boga i wybawia ich. Bardzo lubię ten obraz, bo wiecie, my czasami się czujemy tacy samotni, tacy malutcy, takie puszki okruszki, po prostu rzucone tutaj na tą planetę, tak wiecie, co wiatr zawieje, to nas gdzieś tam przewiewa. Jesteśmy chwileczkę na tej ziemi, za chwileczkę już umieramy, już nas nie ma. I czasami nam się wydaje, że gdzie tam wielki Bóg mnie słyszy, czy On widzi moją krzywdę, mój strach, mój ból. Przecież jest tyle ludzi na świecie, jest tyle ludzi, którzy cierpią. Dlaczego Bóg miałby zwrócić uwagę na mnie? A tutaj jest taki obraz, wiecie, że Bóg nie tylko słyszy, ale On po prostu posyła całe swoje wojsko. On po prostu uruchamia niebo <laughs> i On wysyła te wojsko, żeby było zaangażowane. I ci, którzy się boją Boga, ci, którzy Go szanują, którzy Go wzywają, którzy się na Nim skupiają, Oni są drodzy w Bożych oczach. Oni nie są jak trawa, a teraz umrą i takich potem z martwych zbudzę. Nie. My jesteśmy warci tego, żeby posłać aniołów, żeby walczyć o nas, żeby nas ratować, żeby nas zaopatrywać, żeby przynosić ratunek. Już nie mogę się doczekać tej konferencji, bo jakby na świeżo będziemy znowu słuchać o tym, co Bóg robi w życiu ludzi, jak potężne rzeczy. I wtedy rośnie wiara. Rośnie wiara, wow, Bóg pomógł innym ludziom, pomoże również mi. Ręka Boga nie jest za krótka. Bóg nie jest zbyt stary, Bóg nie jest zbyt leniwy, On nie jest wybiórczy, że tylko niektórym pomaga. Nie, Bóg pomaga różnym ludziom. I ci, którzy Go szanują, ci, którzy Go poważają, którzy się Go boją, którzy Go uwzględniają w swoim życiu, oni są Bogu bardzo, bardzo ważni w Jego oczach. Oni są Mu drodzy. I Bóg robi wszystko, wiecie, On uruchamia zasoby nieba i On posyła tych aniołów. Ja w ogóle lubię takie fragmenty, które mówią o walce, o bitwie, o tym, że Bóg walczy, że Bóg jest wojownikiem. To też znajdziemy w psalmach, bo Bóg jest wojowniczy. On ma takie serce. Skąd ja to wiem? Bo ja jestem wojownicza. <laughs> Moje córki są wojownicze. Moja mama była wojownicza. Wiecie, i to jest taki rys, który nie wziął się tam z powietrza. Ja jestem po prostu córką swojego ojca. On jest o wiele bardziej wojowniczy ode mnie. Wow, on robi rzeczy niebywałe. Kiedy on się przesuwa, to gwiazdy się iskrzą i niebo się zwija w rulon <laughs> i topnieją skały i góry rzucają się w morze i wszystko się trzęsie, bo nasz Bóg idzie, bo nasz Bóg przychodzi nam z pomocą. I to jest piękny obraz. To jest piękny obraz. Słuchajcie, my jesteśmy drodzy Bogu. My jesteśmy ważni w Jego oczach. Bóg zrobi wszystko, żeby nas uratować. Ja Ci, Boże, dziękuję za to, że Ty jakby próbujesz nam powiedzieć przez te słowa, że nas bardzo kochasz i że nie jest Tobie obojętne, że my cierpimy, że my potrzebujemy pomocy. Ty jesteś takim tatą, który nieustannie myśli, jak nam pomóc, co zrobić, żebyśmy mogli się rozwinąć, żebyśmy mogli urosnąć, żebyśmy mogli dojrzeć, zrozumieć, mieć więcej wiary, mieć więcej siły, żebyśmy też byli waleczni w stosunku do innych ludzi, żebyśmy im pomagali, tak? W takim sensie, żebyśmy im pomagali, żebyśmy nie odpuszczali, żebyśmy byli waleczni w modlitwach, w staraniach, w takiej pasji duchowej, w szukaniu, w znajdowaniu rozwiązań. Dziękuję Tobie, Boże, też, że włożyłeś w nas ten swój charakter, taki pierwiastek waleczny i że też możemy walczyć przy Twoim boku. To jest wielki przywilej.
Dziękuję Ci, Boże, że tak nas dzisiaj wzruszyłeś tym wersetem. I chociaż nie widzimy tych wszystkich aniołów wokół, ale te obozy tutaj są, namioty są porozkładane, aniołowie są w bardzo walecznym nastroju, ich broń jest przygotowana, całe uzbrojenie mają na sobie i nie odpuszczają i chronią nas. Bóg chroni nas przez swoich aniołów. Chwała Tobie, Boże, za to. Amen. Amen, kochani. Jesteście podniesieni? Bo ja jestem podniesiona. To jest niesamowite, że mogę mówić słowa, które mnie podnoszą. <laughs> Bo Duch tak już w nas działa. To nie jest moja mowa, tylko Duch się przejawia w tych słowach, które wypowiedziałam i przemienia nas, was, wszystkich nas tutaj. <laughs> Chwała Mu za to. Kochani, do zobaczenia jutro, już o poranku. Kolejna porcja Bożego Słowa. Widzimy się. Pa, pa.